W tej lekcji opowiem Ci o trzech pozostałych filarach miejsca aktywności mieszkańców. Są to relacje, miejsce oraz działania. Więcej szczegółów dotyczących tych obszarów znajdziesz też w przygotowanych przez nas publikacjach, które dostępne są na blogu Miejsca Aktywności Mieszkańców. Linki do tych materiałów znajdziesz też pod tą lekcją. A zatem krótko o pozostałych elementach. Miejsce to ta rzecz, od której zaczyna się cała przygoda z MAM-em. Rozpoczynamy nie przez przypadek od tego elementu, bo wokół niego bardzo łatwo zbierać ludzi i gromadzić ich. Miejsce w miejscu aktywności mieszkańców pełni takie trzy najważniejsze funkcje. Po pierwsze, funkcję włączającą. Jest bardzo dobrym pretekstem do tego, żeby angażować ludzi, dawać im przestrzeń do działania i do wpływania, do tego, żeby czuli się jak u siebie. Wszystkie działania, które prowadzą animatorzy, aby właśnie razem z mieszkańcami współtworzyć przestrzeń, zagospodarowywać ją czy urządzać, przynoszą taki efekt. Drugą funkcją, którą pełni miejsce w MAM-ie, jest funkcja komunikacyjna. To, jak ono wygląda, to, jak ono funkcjonuje, komunikuje, o co w tym wszystkim chodzi. Komunikuje całą ideę MAM, komunikuje jej wartości. Miejsce z otwartymi drzwiami, z jasnymi, przyjaznymi kolorami, miejsce, w którym można swobodnie usiąść i które nie krępuje nas swoim, swoją aranżacją, właśnie pokazuje na przykład tę otwartość i gotowość do przyjęcia nowych osób. Trzecia funkcja, którą pełni miejsce, to funkcja relacyjna. To znowu będzie ten punkt, punkt wyjścia do poznawania nowych osób, nawiązywania znajomości i wspólnego działania. Ta funkcja relacyjna miejsca prowadzi nas do trzeciego obszaru, trzeciego filaru prowadzenia mamów. To właśnie relacje. Relacje są jednym z najważniejszych aspektów. Są one celem samym w sobie. Jeśli chcemy integrować społeczność, to w praktyce będzie oznaczało to budowanie relacji między ludźmi, ale są też dla nas pewnym narzędziem pracy, po to, aby mieszkańcy się aktywizowali, aby społeczność się wzmacniała i łatwiej rozwiązywała swoje problemy, właśnie potrzebne nam są te relacje. O tym, co to dokładnie znaczy i jak z relacjami i wokół relacji pracować, będąc animatorem i animatorką, opowiemy w kolejnych modułach naszego kursu. Ostatnim aspektem są działania. Nie przez przypadek opowiadam o nich na końcu. Z pierwszej, z takiej pierwszej perspektywy, z takiego pierwszego spojrzenia, to właśnie działania to to, co widać najbardziej patrząc na MAM. To wydarzenia, aktywności, spotkania, koła zainteresowań, grupy ludzi robiących coś razem.
Jednak z perspektywy animatora, animatorki działania są raczej efektem albo pretekstem do naszej pracy animacyjnej. Nie są celem samym w sobie. Nie chodzi nam o to, aby działo się dużo i aby przez nasze działania przewijało się dużo ludzi. Chodzi o to, aby te działania były narzędziem do budowania relacji i sprawczości i aktywizacji samych mieszkańców. Dlatego wśród działań wyróżniamy trzy takie najważniejsze elementy. Działania koordynacyjne, które po prostu są niezbędne do tego, żeby M A M mógł funkcjonować. Działania animacyjne prowadzone przez animatora i animatorki. O tych działaniach opowiemy więcej w następnych częściach kursu. I działania samych członków społeczności. Jeśli chodzi o działania członków społeczności, to tutaj znowu znajdziemy te trzy grupy, o których mówiliśmy przy ludziach. Mieszkańcy i ich aktywności najczęściej związane będą z rozwojem zainteresowań, spotkaniami wokół hobby, wokół pasji. Mogą też dotyczyć wzajemnej pomocy i samopomocy. Będą pojawiały się tutaj różnego rodzaju grupy wsparcia czy grupy samorozwojowe. Działania mieszkańców będą też koncentrować się wokół rozwiązywania lokalnych problemów lub wspólnych akcji dotyczących na przykład wyga-, wydarzeń okolicznościowych czy jakichś przedsięwzięć, które warto wspólnie zorganizować. Drugą grupą, ym, w naszej społeczności są samorządowcy i przedstawiciele instytucji publicznych. Ich działania prowadzone w MAM-ie będą najczęściej koncentrować się wokół spraw związanych z mieszkańcami. E, Będą to spotkania, różne formy konsultacji, e, czy nawiązywania, mm, jakiejś współpracy z mieszkańcami bądź organizacjami pozarządowymi. I w ten sposób dochodzimy do organizacji pozarządowych jako również członków naszej społeczności. Dla nich ważne będą dwa aspekty. Działania dla N G O sów i N G O sów dotyczyć będą ich własnych odbiorców i ich własnych form realizacji ich misji. Będą mogli po prostu prowadzić w MAM-ie swoje działania, korzystając z przestrzeni, sprzętu, e, i narzędzi promocyjnych tego miejsca. Będą też spotykać i gromadzić się wokół współpracy międzysektorowej i wewnątrzsektorowej, czyli z innymi N G O sami po to, aby wspólnie rozwiązywać, y, swoje problemy, radzić sobie z wyzwaniami czy inspirować się, a także z mieszkańcami i z przedstawicielami instytucji publicznych po to, żeby zacieśniać współpracę, e, i łatwiej, e, radzić sobie z tym, co przed nimi do wykonania. Wszystkie cztery filary działalności miejsca aktywności mieszkańców, ludzie, miejsce, relacje i działania przenikają się wzajemnie i uzupełniają. Miejsce pomaga budować relacje, daje pretekst do działania, gromadzi ludzi. I tak w kółko. To takie nierozerwalne elementy i praca animatora i wszystkie metody i techniki, o których będziemy rozmawiać w dalszych częściach kursu, będą pomagać Ci znaleźć się wśród tych czterech elementów i sprawnie między nimi poruszać.
Jako zadanie podsumowujące tę lekcję zapraszam Cię do zapoznania się z publikacjami dotyczącymi miejsc aktywności mieszkańców. Znajdziesz je na naszym blogu. Tam dowiesz się więcej o każdym z tych elementów i o tym, jak wykorzystywane są one w tworzeniu miejsc aktywności mieszkańców.